Trochę was.
Pod kamizelkami pewnie.
Pod kamizelkami.
Mam nadzieję, że nie.
Może tu pod tą kurtką. No pod kamizelkami to by było trochę ten.
To jest kevlar, to zatrzymuje przed odłamkami i pociskami 9 mm broni ręcznej, a to jest płyta stalowa klasy 4, która zatrzymuje wielokrotne penetracje bronią, jak na przykład automat Kałasznikowa, czyli taką popularną. Czyli tu jesteśmy bezpieczni wielokrotnie, a tu na drobniejsze rzeczy.
Kto jest producentem? Lubawa, Moratex?
To jest Lubawa, Lubawa bodajże.
Lubawa. I to jest sprzęt, który Wojsko Polskie wykorzystuje.
Polski, tak, już nie wykorzystuje. Będzie wykorzystywało to. To jest akurat Moratex, przepraszam.
To jest Moratex.
Tak, tak.
Mamy trzech głównych producentów chyba w Polsce. Moratex, Lubawa i Maskpol.
Tak, tak, tak.
Tego typu gadżetów.
No, więc
Ostatnio też hełmy kewlarowe wysyłaliśmy.
to jest naprawdę sprzęt, no, taki dobrej klasy. I miejmy nadzieję, że się przyda i ochroni życie. Jest tego trochę, czekamy jeszcze na resztę. To już ostatnie, co się...
To może teraz piękna opowieść o transporcie?
Dokładnie.
No, mieliśmy z tym jazzy, żeby to zdobyć. Już musieliśmy tam kłótnie prowadzić z handlarzami, którzy bardzo... Niektórzy się niestety nie zachowują właściwie i zacznę najpierw od minusów, a później od plusów, że po prostu podbijają ceny, starają się spekulować, ale to są tylko nieliczne przypadki. Po drodze zepsuł nam się samochód i musieliśmy wezwać lawetę. Facet jak zobaczył nasz samochód, powiedział, że raczej nie da rady, bo jest za ciężki. Jak zobaczył jeszcze sprzęt w środku, to stwierdził, że się jednak da. I mało tego, i po drodze jeszcze powiedział, że nie weźmie od nas nic pieniędzy za to, że nas tutaj przywiezie. 140 kilometrów jechaliśmy za darmochę właśnie, żeby wspierać Ukraińców, więc no mówię, duch w narodzie nie ginie. Każdy, bardzo wielu Polaków, mówię, niewielu jest takich, którzy próbują coś na tym konflikcie ugrać dla siebie. Jest jedna wielka solidarność narodowa i naprawdę po drodze mijaliśmy ludzi, którzy widząc przez okna, co wieźliśmy, trąbili, było wsparcie. No, więc fantastycznie. Cieszymy się, że się udało. Trochę tego sprzętu, miejmy nadzieję, że jeszcze przyjedzie od naszych partnerów gdzieś z Turcji, ze Słowacji. Znajome grupy z Czech odzywają się, że też hobbyści, militaryści, którzy przeznaczają swój sprzęt też na front. Radiostacje, kurierzy rowerowi dzisiaj się odezwali, że też przekażą radiostacje, że na razie im są niepotrzebne. Będą używali GSM-u po prostu, więc fantastycznie, fantastycznie. Oby takiego sprzętu więcej, oby to wszystko, co głupie, tam się zakończyło jak najszybciej i będziemy mogli wysyłać już cegły do odbudowania Kijowa. No.
I to jest sprzęt od Motorola, z tego co widzę, i chyba używany, ale
Ale w pełni sprawny, tak jest.
darowanemu, no.
Dokładnie tak. Te typu sytuacje się okazują bardzo nieżyciowe, ponieważ zarówno kamizelki i hełmy, czyli sprzęt wybitnie ochronny, który nikomu życia nie odbierze, podlega takim samym regulacjom jak hełmy czy broń strzelecka, prawda?
Znaczy jak broń. Tak.
To jest ta sama ustawa o obrocie, o wykonywaniu działalności gospodarczej towarami o przeznaczeniu wojskowym.
Jasne.
I niestety kamizelki i hełmy też się do takich towarów zaliczają. My po raz pierwszy sobie to uświadomiliśmy jeszcze w 13 roku, kiedy wybucha rewolucja na Majdanie i potem w 14, kiedy rozpoczyna się wojna, bo ta wojna się nie zaczęła teraz, tylko mamy do czynienia oczywiście z kolejną jej fazą i wtedy już pomoc humanitarna w postaci hełmów, kamizelek, specjalistycznych zestawów medycznych też już była przekazywana do Ukrainy przez organizacje pozarządowe, przez Ukraińców w Polsce. My wtedy pozyskaliśmy po wielu miesiącach taką koncesję specjalistyczną. Przeszliśmy w tym celu weryfikację przez ABW, SKW, ministra gospodarki, komendanta głównego policji i mieliśmy tą koncesję przez 2-3 lata, potem nie była potrzebna. Teraz jej nie mamy, nikt się nie spodziewał takiego obrotu sytuacji, natomiast na szczęście są firmy partnerskie, które taką koncesję posiadają, są też różne inne sposoby, żeby też taki sprzęt zakupić, tak jak dzisiaj Andrzej opowiadał, sprzęt, który już jest klasyfikowany jako kolekcjonerski, ale dalej w pełni sprawny, to jest właśnie jeden ze sposobów, żebyśmy...
On został szybko przekwalifikowany na kolekcjonerski. I tu też trzeba przyznać, że
Tak, to jest jedna z tych metod, z tych sposobów.
fantastycznie się zachowują niektórzy urzędnicy i niektórzy funkcjonariusze różnych służb, którzy wreszcie potrafią przymknąć oko na bzdurne przepisy stworzone wyżej i czasami po prostu idą na rękę i wiedzą, że jest to potrzebne i po prostu, no tak jak dzisiaj mieliśmy kontrolę policyjną, też od razu nawet nie pytali, nawet nie sprawdzali, od razu powiedzieli jedźcie, szerokości, wszystkiego dobrego.
Super.
Więc wreszcie służby na tym niższym szczeblu potrafią pokazać, że są naprawdę sprawne i to tak jak Polska jako naród pokazuje teraz, że jednak się nadajemy, że tak jak w Rosji, że rządzący i obywatele to są czasami dwie różne grupy.
Super. No, dzięki.
<clears throat> No to słuchajcie, czekamy na następny transporcik, zaraz już rozładujemy to do końca.
Tak jest.
Ja będę musiał też Bartosza przejeść na chwilę, porozmawiać z nim, pomyśleć, jak tu zrobić z logistyką przerzucenia następnych rzeczy.
Ja już będę kończyła. Dzięki, że patrzyliście. Myślę, że styknie, co?
Myślę, że tak.
Jeżeli chodzi o pokazywanie na żywo, czy zdjęć.
Starczy.
Ceramiczne mają to do siebie, że po dwóch, trzech trafieniach wybrzuszają się i są już praktycznie niezdolne do przyjęcia żadnego innego pocisku. A stalowe, nie dość, że można je przechowywać dużo dłużej w gorszych warunkach. Ciężko je wyciągnąć. O, jest.
Tak, to ma to do siebie, że może być wielokrotnie uderzana pociskiem i najważniejsze, że w tym obszarze ciała ceramiczne płyty powodują to, że penetracja pocisku nie przebija tej płyty, ale wgłębienie, ale łamie żebra po prostu pod spodem. A stalowa płyta ma to do siebie, że przenosi cały ten impet drgań na płytę i praktycznie nawet zdarzały się, słyszałem od kolegów tam z frontu, że dopiero gdzieś w koszarach zobaczyli, że w ich mundurze jest dziura i pocisk, który po prostu się na tej płycie zatrzymał i w warunkach bojowych, huku, adrenaliny nawet nie zauważyli, że mieli trafienie tak zwane krytyczne, które normalnie by się skończyło śmiercią, a w ten sposób nawet nie zostało w huku gdzieś tam w emocjach zauważone.
Odnotowane. <laughs>
Tak, tak. Dopiero kolega mówi, że zdjął, patrzy, a tu dziura. I wygrzebał gdzieś tu z dołu rozbity pocisk od akacza, a tu po prostu była mała rysa.
Tak.
I taka płyta może być wielokrotnie, może być też przekładana, może uzupełniać opancerzenie samochodu gdzieś w krytycznych miejscach, gdzieś tam, gdzie mogą być penetracje kul, więc jest naprawdę trochę cięższa, ale ze stali walcowanej.
Z czego ona jest?
To nie jest zwykła stal, żeby pamiętać też o tym, żeby nie robić improwizowanych takich ochron ciała, dlatego że zwykła stal niestety jest penetrowana przez kulę, to musi być stal zimno walcowana, specjalna stal wytrzymująca tego typu uderzenia. <clears throat> To jest też ważne, kołnierze przeciwodłamkowe. Najczęstsze urazy właśnie to nie jest też penetracja kulą, tylko jakieś drobne draśnięcia, gdzieś krwotoki, później z tego wynikające zakażenia. A to przynajmniej częściowo przed tym chroni. Częściowo mają też takie ochrony na okolice krocza, na odłamki właśnie, na tętnice udowe. I to już jest taka sprzęt no, pierwszej potrzeby, że tak powiem. No, więc miejmy nadzieję, że przysłuży się dobrej sprawie po prostu. I tyle. No. Tu będzie warto, ja jeszcze zorganizuję jutro trochę aktywistów, żebyśmy popakowali, ponieważ apteczek już praktycznie nie da się zdobyć, więc będziemy pakowali w woreczki strunowe, podstawowe, żeby to było nieprzemakalne i przede wszystkim w miarę sterylnie zapakowane. Sterylne bandaże, gazy, <clears throat> stazy do blokowania krwawień gdzieś przy postrzałowych i tu są specjalne, są kieszenie na ładownice, tu są na jakieś apteczki, właśnie w to będziemy pakować te elementy, żeby już każdy, kto dostanie, miał to przy sobie, czyli taki sprzęt najbardziej potrzebny, chroniący życie i zdrowie w takiej sytuacji.
Dzisiaj też zakupiliśmy stazy za 50 tysięcy złotych. No to jedno z zamówień, które ostatnio zrealizowaliśmy.
Super. Tak, to jest też bardzo potrzebne, to jest właśnie do wiązania wszelkich krwawień tętniczych, silnych krwotoków, do podwiązywania jakichś ran rąk, nóg. To jest po prostu niezbędne.
Tak jest. Potrzebne jest wszystko tak naprawdę, jakbyście pytali, czego potrzebują ukraińscy chłopcy i nie tylko chłopcy. Teraz na froncie to też koce termiczne, odzież termiczna, latarki taktyczne.
Tak, dziewczyny walczą na froncie. Powerbanki.
Proszę.
Powerbanki, kończy się prąd.
Powerbanki w obuwie, bo niektórzy biegają w trampkach, w cywilnym obuwiu. Powerbanki, tak jak mówisz, praktycznie wszystko jest potrzebne dla służb medycznych, no i nie tylko, też zestawy medyczne wojskowe. Sprzęt pierwszej potrzeby w chwili obecnej.
Pod spód. Powiedz mu, żeby włożył gruby sweter pod spód.
Zimno jest.
To też chodzi o to, żeby był pod spodem, żeby była warstwa między ciałem, coś amortyzującego. Wiesz, żeby w razie czego jak na bok, na kewlar wchodzi, żeby miało się gdzie ugiąć.
Dobra, ja jeszcze tylko dopytam, jak to wybierze. Halo, Piotrek, jesteś tam? Piotrek, słuchaj, powiedz mi, ile to masz wzrostu teraz? Halo. Piotr, słyszysz mnie, Piotrek?
A gdzie on jest w Polsce?
Ile ty masz wzrostu? W Polsce, w Polsce. Ile ty masz wzrostu?
No, to jest nówka taka.
Chodzi o rozmiar dla ciebie kamizelki. Szukam. Tak, tak. XL-ka? Chyba tak. Dobra.
O, tu sam pokrowiec dostaliśmy gratis, widzę.
Dobra, ja ci później wytłumaczę tam szczegóły jeszcze. Dobra, weźmiemy XL-kę. Dobra, później cię skontaktuję. Dzięki. Dobra, XL-kę weźmy.
Dobra, patrzę, gdzie są jeszcze z płytami. Ta płyty nie ma. Nie, ma. Jest. Dobra. Dobra, trzeba będzie ją... O, widzisz, ta ma taką piankę.
Mhm.
No bo one powinny być i wtedy przez to jeszcze jest trochę bardziej miękka. No. Dobra, i teraz tak. Ta ma, dobra, i ta powinna mieć właśnie ten pokrowiec. Gdzieś były te pokrowce, takie płyty w pokrowcach osobno. Czekajcie. Właśnie dlatego chciałem to, że tak powiem, deburdelizować. I to się zakłada jako jeszcze na wierzch tutaj. I to jest komplet wtedy. To też jest ważne, że w razie czego łatwiej ją ściągnąć, odpiąć, jak coś się dzieje, wiesz, żeby kogoś, żeby nie trzeba, jak trzeba do kogoś dostać, w sensie, czy w razie ranny, czy czegoś, no. To się po prostu zakłada jako jeszcze te wierzchnie warstwa na to, albo najpierw różnie zakładają. Niektórzy zakładają pod, niektórzy na górę. Reguła jest taka, że powinno być na górze.
Dobra.
Jest komplet.
Dobra.
Pomóż mi otworzyć tylko torbę. No to jest nówka sztuka. Ta widać, że w ogóle nigdy nie widziała niczego poza magazynem i fabryką.
Super. Kolega się ucieszy.
No. I na każdej jest napisane: wróć do mnie, kurde, cały.
Dobra. Kiedyś zamek.
Tak.
Dobra.
Bartku, daję tą jedną tutaj.
Tak jest. Dobra. Okay.
No, dawaj.
No. Lecimy.
O, to jest ten pokrowiec na płytę właśnie.
No.
Tak, tu są
Dobra.
No.
luzem płyty też.
Dobra.
Dawajcie, bierzcie ile się da.
No.
To trzeba zdejmować te badże Wojsko Polskie.
Podobno po waszym wyjeździe cena 100% w górę.
A idź chuj z tym gościem w ogóle.
Człowiek.
Chuj, nie? Klasycznie pod tą firmą, nie? Jeszcze coś tam warczał.
Niektóre mają w ogóle Wojsko Polskie na plecach.
Tak, dlatego to właśnie trzeba będzie zdjąć.
Nie mam tą czołówkę. Z tyłu pusto?
No, no, no.
Żebym ci wziął.
A jeszcze coś?
Wziąłeś tą wuzetkę mi, ten papierek? Pasek, wziąłeś mi ten papierek? Wuzetkę nie wziąłeś, nic mi nie dali.
No i wszystko, przepraszam.
Może w laptopie jest, dobra.
Nie, nic nie dostałem, tylko te wziąłem. Wszystko wzięli.